Agnieszka Frączek, Żółw, Wiercipięta i inne zwierzęta. Kogut. Kuku, ryku, kukuryku. Już od świtu brzmi w kurniku. Do roboty, droga kuro, szybciej, prędzej, to nie biuro. Kogut barwne piórka stroszy i na grzędach się panoszy. Jajko ma być wymiarowe, a nie jakieś kwadratowe. Czyści grzebyk, ostrzy pazur i wydaje sto rozkazów. Chcę porządek mieć w kurniku. Koniec, kropka, kukuryku. Pewnie mądrzyłby się wiecznie, lecz mu w końcu gąski grzecznie przypomniały o rosole. Pora skończyć te swawole. Gę, gęgały jak to gęsi, więc się przestał szarogęsić. Zajączek. Chrup, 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 chrup. Gwałtu, rety, skąd ten huk? To zajączek marchew chrupie, żółwik schował się w skorupie. Ślimak na wypadek wszelki z wdziękiem wskoczył do muszelki. Świerszcz muzykant zaś się zżyma, dłużej tego nie wytrzymam. A zajączek? Kic, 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 żale świerszcza ma za nic. I w ogródku już swawoli wreszcie naje się do woli. Chrup, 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 chrup. Gwałtu, rety, skąd ten huk? Tak sałatę zając kruszy, że aż mu się trzęsą uszy. Ale pycha, chrup, chrup, chrup.